Spotykamy się na samorządowym spotkaniu noworocznym, połączonym po raz kolejny z galą konkursu Laury Starosty Sławieńskiego. Dzisiejsza uroczystość jest wyjątkowa, ponieważ jest spotkaniem z okazji 10. rocznicy utworzenia powiatu sławieńskiego. I tym razem, korzystając z uprzejmości Państwa Wróblewskich, gościmy w hotelu Janik. W imieniu organizatorów szczególnie gorąco witam przyjaciół i sympatyków powiatu sławieńskiego, bez których wsparcia i życzliwości nie moglibyśmy wypełniać naszych samorządowych obowiązków. Witam gorąco wicemarszałka województwa zachodniopomorskiego pana Jana Krawczuka, wojewódzkiego konserwatora zabytków w Szczecinie panią Ewę Stanecką, dyrektora Biura Dokumentacji Zabytków w Szczecinie pana Cezarego Nowakowskiego. Witam gorąco delegację zaprzyjaźnionego powiatu płockiego na czele z wiceprzewodniczącym Rady Powiatu panem Jackiem Tyńcem. Witam wicestarostę słupskiego pana Andrzeja Burego. Serdecznie witam przybyłych na dzisiejsze spotkanie przedstawicieli samorządów miast i gmin powiatu sławieńskiego, burmistrza miasta Darłowo pana Arkadiusza Klimowicza, burmistrza miasta Sławno pana Krzysztofa Frankensteina, wójta gminy Darłowo pana Franciszka Kupracza, wójta gminy Sławno pana Wojciecha Stefanowskiego, wójta gminy Malechowo pana Jana Szufika, wójta gminy Postomino pana Janusza Wojkowskiego, przewodniczącego Rady Miasta Darłowo pana Zbigniewa Grosza, przewodniczącą Rady Miasta Sławno panią Edytę Szczygielską, przewodniczącego Rady Gminy Sławno pana Jana Panasa, przewodniczącego Rady Gminy Darłowo pana Władysława Krakowiaka. Witam licznie przybyłych radnych wszystkich kadencji, dyrektorów, prezesów, kierowników instytucji i służb, przedstawicieli duchowieństwa, organizacji pozarządowych, prasy i radia oraz wszystkich nominowanych w konkursie Laury Starosty Sławieńskiego. Witam Państwa gorąco.
Szanowni